Witajcie. Słychać traktor. Czas na żniwa 2025. Nie nagrywałem wam żniw rzepakowych w tym roku. Ja nie miałem, u Sławka rzepak był. Jak kosił, to po prostu nie mogłem być obecny, byłem zajęty, więc nic nie jest z tego nagrane, ale akcja poszła bardzo sprawnie, szybciutko. Z plonu też jest zadowolony, więc jest ok. A teraz wyjeżdżamy kraść z pola pszenicę, z uwagi na to, że u nas naprawdę warunki pogodowe ostatnich dni, no to wiecie jakie są, no kiepskie. Podejrzewam, że u was jest dokładnie tak samo. Ale teraz mamy moment, gdzie chyba coś możemy w końcu zebrać. Ja się naprawdę bardzo obawiam, że jeżeli teraz tego nie zrobię, to potem będzie tylko ciężej. Dzisiaj jest środa, 30 lipca. Pogoda jest jaka jest. Słuchajcie, o godzinie 16 badaliśmy wilgotność ziarna, to miało 16,2, jak kosił kolega. Teraz jest godzina 17:40 chyba. Liczę, że spadnie do 15, nie więcej. Mogę zawieść wilgotność nawet do 18. Więc no, zaczynamy już dzisiaj. Jutro czwartek, jutro ma być naprawdę jeszcze pogoda ładna, bezdeszczowa, a w piątek już ma być deszcz. Jutro też są zapowiadane jakieś przelotne opady. Więc myślę, że po prostu no nie ma na co czekać, tylko trzeba po prostu to zabierać z tego pola. A przed nami tych hektarów troszeczkę jeszcze jest do skoszenia, więc może się uda. A pogoda też jest taka, powiem wam, pół na pół, bo przed chwilą tego nie było, a teraz już jakieś takie chmurki są. Fakt, że one są daleko, ja patrzyłem też na radar, więc jest ok. To, co tutaj widać, nie powinno z tego padać, ani nie powinno nas to w ogóle gdzieś tam obejmować, czy nie powinniśmy się tym w ogóle przejmować. Ja, słuchajcie, po godzinie 15 już widziałem pierwsze kombajny na polu, ale no rozmawiałem tam na skupie, no to jest, wiecie, no jest wilgotno. Jest wilgotno, ale nie ma co się dziwić, tak? Ostatnie dni, ostatni tydzień naprawdę jest ciężko. Wszyscy ci, którzy mają swoje kombajny, wiadomo, że najpierw koszą u siebie, żeby po prostu to, żeby sobie zebrać, a dopiero potem jadą gdzieś kosić komuś innemu. Czas pomyśleć nad prawdziwym kombajnem, a nie nad takim, jak wam ostatnio nagrywałem.
Co w tym wszystkim jest pozytywne i dobre w tych deszczach, że kukurydza jest jak las. Praktycznie, <laughs> co mnie trochę martwi, prawie każda ma po dwie kolby. Więc teraz naprawdę, żeby to wykarmić, to by trzeba było jej najlepiej azotu teraz zrobić side dressing. Buraki też sobie nieźle radzą, aczkolwiek w burakach jest trochę inny problem. Tym problemem jest oczywiście zachwaszczenie wtórne i powiem wam, że już powolutku to widać. Szarłat się pojawił, a wiecie, szarłat to chwast ciepłolubny, lubi ciepło, wychodzi dosyć późno. Teraz no ma warunki, tak? Jest wilgotno, parno i tak dalej. Jest to też dobra pogoda do tego, aby się rozwijał chwościk. Po takich deszczach, jak przychodzi słońce i gorąco, to wiesz, wszystko paruje i potem te liście to zatrzymują. To jest kolejna sprawa. Widać jakiś tam pojedynczy ostrożeń też już miejscami wyszedł. Więc tak jak jeszcze jakiś czas temu było naprawdę bardzo ładnie i bardzo czysto, tak teraz po prostu zaczynam się obawiać. No i słuchajcie, z tych pól w tym roku to wszystko kradną, nawet słomę. Też przyjechali tutaj, widzę chłopaki prasować. Prasują. No bo trzeba to jakoś zebrać. Prawdopodobnie podejrzewam, że robili przewracarką i jest to zrobione. I teraz będziecie mogli zobaczyć buraki. O, już widać na pierwszy rzut. Tak, żeby sąsiad widział, że jest dziadostwo. Jest ostrożeń. Tutaj zobaczcie, tutaj jest kawałek tego szarłata w tym rogu. No i raz, dwa, trzy, cztery takie, pięć. Pięć, sześć tutaj takie place ostrożeniowe. A tak to burak nie wygląda najgorzej. Nie ma jeszcze zachwaszczenia, no takiego, wiecie, że można by było to przeżywać. Aczkolwiek, no martwię się, żeby no, nie było gorzej niż po prostu jest. I wieje. Wieje to jest naprawdę bardzo dobry znak, bo wieje dużo bardziej niż wiało wcześniej, więc można po cichu liczyć, że będzie ta wilgotność spadała, no bo temperatura plus wiatr robi swoje. Znowu słońce zaszło i to jest duży problem. Naprawdę te chmury nie wyglądają ładnie, no ale według radaru, według tego, co tam się pojawia, nie powinno nic się z tego wydarzyć. Jak u Was idą żniwa? W jakim etapie jesteście? Bo wiem, że w różnych częściach Polski jest naprawdę bardzo różnie. Od ludzi, którzy są już po żniwach i już świętują, A po takich, co no naprawdę mają przerąbane z uwagi na to, że zaczyna to wszystko już porastać w kłosach. Ja zajechałem już na pole, ale już zaczyna się akcja żniwna, bo już kolejny kombajn, tutaj jedzie kombajn kosić do mnie, a tam już za pociągiem na przejeździe czeka kolejny kombajn na koszenie. A tak wygląda ta pszenica posiana na 45 cm, co było tak dosyć krzywo i nieładnie. Ostrożeń mnie lubi, widzicie, ostrożeń. Jest kawałek ostrożenia, ale ogólnie zrobiła się ładna. Tutaj o w tym miejscu zatkana była jedna rajka i stąd też to widać. No tutaj ścieżki wyjeżdżone, ale ogólnie nie wygląda to źle. Zobaczymy, co z tego nasypiemy. Powiem wam, że nie wygląda to źle pod względem plonowania. Co to jest? Butelka? Pod względem plonowania nie wygląda to źle.
<laughs> O, a tutaj nagniecione. Chwasty są mokro w polu. Znaczy mokro. Może nie aż tak bardzo, ale zobaczcie, chwasty są. Szczególnie tam, gdzie nie było pszenicy. Tu brakowało paska pszenicy. Nie było zasiane, no to chwast jest. Tutaj mam oranego sąsiada. Muszę mu powiedzieć, że muszę odebrać co swoje. Widzę to za każdym razem. Najpierw zrobił raz w koło i objechał tylko tutaj poprzeczkę i już sypał. I teraz nie dał rady zrobić dwa razy w koło. Zatrzymał się, już miał full zbiornik. Więc no, jestem zadowolony. Ja, słuchajcie, nie liczyłem tutaj na rekordy. Ta pszenica była późno siana, z wielkimi problemami tutaj był ten siew. Jak będę miał siódemkę z hektara, to będę naprawdę zadowolony. Bo powiem wam szczerze, że różne rzeczy słyszę. Różnie pszenica plonuje. Słyszałem nawet o 6,5 tonach, gdzie były pokładane duże nadzieje, a po prostu się zawiedli. Więc jak dobiję do 7, to mówię, to będzie super. Wilgotność, no kurde, trudno powiedzieć. Liczę, że tak koło 15. Tak coś to czuć. Więc no nie wiem, no zobaczymy jak to się ułoży. Łan jest całkiem, całkiem przyjemny. Ta pszenica to jest, bo to najważniejsze muszę wam powiedzieć, to jest pszenica siana co 45 cm. Ale ja już to niejednokrotnie tłumaczyłem. Co 45 cm idzie łapa, tak? A z tyłu była łapka o szerokości 32 cm, która wysiewa nasionka. Czyli tak naprawdę rozstrzał między, kurde, nie umiem się wysłowić. Rozstrzał między pszenicą to jest 32 minus 45, 13 cm. W planie jest tutaj rzepak. Prosto w ściernie, nic tutaj nie będzie robione. Jeżeli pogoda się utrzyma, będzie deszczowo i tak dalej, w planie mam rzepak zasiać wcześniej. Już w tygodniu tam po 10 sierpnia zamierzam po prostu siać, tak? Chcę posiać go wcześniej, zmniejszyć obsadę, przypilnować chwastów.
Bo jeżeli będzie posiany później ten rzepak, a będzie jesień jakaś dziwna, ludzie zaczną kosić kukurydzę, to wtedy całe robactwo pójdzie mi w rzepak. A tak, no taką obrałem na ten rok strategię, mam nadzieję, że to się uda. Ale jak wyjdzie, to zobaczymy później. Wydawała mi się ta pszenica, że będzie rzadsza, ale wcale nie jest aż taka rzadka. Nie jest źle. No mówię, na rekordy ja tutaj nie liczyłem, nie zamierzałem tutaj mieć rekordowych plonów, więc tak jak będzie, tak będzie dobrze. Bo co trzeba przyznać, to co trzeba przyznać, co chciałem powiedzieć, co miałem na myśli, że to nie był rok na jakieś rekordy pszeniczne. Nawet bym powiedział, że nie był rok na rzepaki. Z uwagi na to, że tak naprawdę deszcz zaczął padać w ostatniej chwili. Jakby te deszcze tam późną tą wiosną, taką bardzo późną wiosną nie zaczęły padać, to byłaby bida z nędzą, naprawdę. Byłoby bardzo bidnie. To na przykład kolega mój z zachodniopomorskiego wczoraj mi pisał, u nich susza się przeciągała, wtedy co u nas zaczęło już padać i były te opady, to tam nie padało i naprawdę plony są słabe. I u nas byłoby pewnie podobnie, ale przyszedł deszcz i ten deszcz uratował wszystko. Jak sobie tak przypomnę, to mój rekord pszenicy w strip-tillu to jest jakieś tam 9 z hakiem. Już nie pamiętam dokładnie ile, ale to jeszcze wtedy nie było na 45 rozstawione, tylko czajka była wtedy na 37,5, więc ta pszenica była gęstsza. I wtedy tamten rok to był bardzo dobry, bo padało, było bardzo mokro jesienią, było mokro wiosną, naprawdę padało, azotu tam się dało, 3 zabiegi i ta pszenica naprawdę plonowała. Też jest to oczywiście na kanale. Można się do tego cofnąć. Jak mi się przypomni, to wrzucę wam tutaj na górę, żebyście sobie zobaczyli. A tymczasem A co Wam jeszcze muszę dodać? Tutaj na tą pszenicę nie zastosowałem tyle azotu co zwykle, bo zazwyczaj sypałem w okolicach 600 kg saletry. No tym razem poszło tylko 470, jak dobrze pamiętam. A może nawet i nie. 450, 470, coś takiego poszło kilogramów saletry, tak? Więc naprawdę w tym roku było to dosyć oszczędnie, z uwagi na to, że tutaj buraki nie plonowały tak, jakby sobie człowiek tego życzył, więc sobie pomyślałem też, że nie ma co przesadzać, więc jeżeli to się zakręci na szóstce z plusem, do siódemki, tak? Przy takich nakładach niskich to jest ok. Zabieg był tutaj robiony, 3 zabiegi były? Chyba 3. Bo tu nie. Były robione 2 zabiegi. 2 zabiegi i oba opóźnione. Pierwszy był opóźniony i drugi był opóźniony i nie było tutaj na tej pszenicy żadnego skracania robionego. Bez skracania. Więc tutaj naprawdę w tym roku troszeczkę poszedłem w taką bardziej budżetową stronę, żeby nie za dużo. I myślę, że to się opłaca. Z uwagi na to, że słyszałem, tak jak wcześniej już Wam mówiłem, że niektórzy trochę poprzesadzali z azotem i tak dalej i te plony też nie są zadowalające, tak? 6, 6,5 tony do 7, no to tak naprawdę przy dzisiejszych cenach, jak ktoś nasypał 600 azotu, napryskał się i tak dalej, to już wtedy to wychodzi, chyba wynik finansowy wychodzi gorzej, tym bardziej, że wiecie, 100 uprawek i tak dalej, i tak dalej. Tutaj było przejechane tylko talerzówką, żeby trochę wyrównać pole po kombajnie i od razu czają było zasiane. Odmiana Banatus, jak siana to już nie pamiętam w ilościach i tak dalej, nie pamiętam ile roślin na metr siałem, to by trzeba było gdzieś też cofnąć się do filmów. Natomiast ja się spodziewałem dużo, dużo gorszej sytuacji i naprawdę byłem przygotowany na to, że tu będzie 5 ton, nie? No bo rok był jaki był i nie ma co się oszukiwać, początek sezonu wiosennego był bardzo ciężki, bardzo słabo to wyglądało, bardzo był niekorzystny przebieg pogody. Zaczęło padać, tak jak mówię, w ostatniej chwili. W ostatniej chwili zaczęło padać i to uratowało wszystko, dzięki czemu możemy mieć pszenicę na przyczepach. A druga sprawa, no to teraz to koszenie, tak? Dzisiaj jest koniec lipca i z uwagi na to też jest późno to koszone.
No i wiecie, no na parametry tutaj już raczej nie liczę. Raczej liczę, że to będzie paszówka. A raczej jestem tego pewny, że to będzie paszówka. Więc no wyszło jak wyszło, tak? Dlatego to rolnictwo jest bardzo nieprzewidywalne, tak? Wydaje ci się, że nawalisz wszystkiego i tak dalej i będziesz miał ekstra, a potem przychodzi taki moment, gdzie jednak przyroda i natura wszystko weryfikuje i wychodzi. Nie można mieć za dobrze. Każdy rok nie może być dobry. Tamten rok był bardzo słaby. Ja osobiście takie mam odczucia i tak uważam. Parę błędów zostało popełnionych. Tamten rok był słaby. Ten zapowiada się lepiej, tak? Szczególnie teraz już pszenica bardzo, znaczy bardzo, może nie rewelacyjnie, tak? Ale jest dobrze. Jest dobrze, jak na to, co było, jak na to, co zostało włożone i na to, jaki był przebieg pogody, jest dobrze. Natomiast kukurydza na ten moment zapowiada się rewelacyjnie, tak? I oby tak się utrzymało do końca. Operator starał się jak mógł, a i tak się nie zmieściło. Kolibka jest zategowana. Tu już jest wysypane. Z drugiej strony też już się zaczęło, o, też zaczęło sypać. I kurde, ja tylko ruszę, to 50 kilo będzie na... A i tak się nie zmieściło, i tak się nie zmieściło. No bo przewidywania były takie, że miało się nie zmieścić, no. Także to cieszy bardzo. Ale no szkoda pszenicę rozsypywać. A worków żadnych nie mam. Ale jest dobrze, bo zaczęliśmy kosić drugie pole. Jest godzina 24 dokładnie. Więc jeszcze plan jest na to, żeby zmęczyć to. Zaraz przyjedzie transport. I... A, już jedzie. Już jedzie transport. Żeby nakosić, zacząć tutaj już dzisiaj i jutro już za torami jeszcze jedną działkę i potem przemieszczamy się na drugą wioskę. Tutaj jeszcze zostało ile działki? Pół? Może coś koło połowy działki po lewej stronie. Jest już godzina już po 20, to tak dobrze po 20. Ja już wracam do domu i to tyle na dzisiaj. Widzimy się w kolejnym dniu. Trzymajcie się, do zobaczenia i do usłyszenia.